Dzień dobry, tu ja mówię, żar się leje z nieba, w czarną koszulkę wali mi słońce, ja nagrywam filmik drugi raz, bo zapomniałem ustawić filtra i proszę Państwa, poszło mi wszystko, co miałem do powiedzenia. Nie wiem, może mówiłem coś strasznie głupiego i opatrzność czuwa, kamerę wyłączyła. Także zaczynam jeszcze raz. Proszę Państwa, jesteśmy przed domem do góry nogami. To jest może nieskomplikowana, ale jednocześnie bardzo trafna metafora tego, co się wokół nas dzieje i też metafora tego, co, o czym dzisiaj chcę, proszę Państwa, mówić, ale wcześniej mała uwaga techniczna, żebyście Państwo nie pomyśleli, że Wielgucki nagle stał się wielkim paniskiem, bo to miejsce to jest Świnoujście. Zaraz przy promenadzie, po drugiej stronie za tym płotem jest promenada, że Wielgucki stał się właśnie takim paniskiem i celebrytą, który sobie robi wypady co weekendowe nad morze. No, proszę Państwa, wiąże się to, to z bardzo prostym, prostymi okolicznościami, mianowicie w domu mamy kundle, przy których musi ktoś zostać, więc się wymieniamy. Raz ja jadę z młodą, raz jadę ze starą, raz stara jedzie z, z młodą. I stąd też może na pierwszy rzut oka taka, taki nielogicznie i nielogistycznie poukładane te wakacje, no ale inaczej się, proszę Państwa, nie da, a psy do mnie trafiły z tego powodu, no, że ktoś ma inne pomysły na życie, mianowicie takie, że jak jedzie na wakacje, to wyrzuca zwierzęta do lasu. Ja nie jestem żadnym animalsem, żadnym ekologiem, ale takich rzeczy po prostu nie rozumiem, brałbym bata i batorzył. Skoro już, proszę Państwa, jesteśmy przy bacie i batorzeniu, no to tematem dzisiejszej pogadanki jest pseudolegenda Solidarności, niejaki pan Frasyniuk. To jest człowiek o naprawdę niesamowitym życiorysie, w cudzysłowie. E, tyle zbiegów okoliczności, tyle cudownych przypadków, które to, towarzyszą C V Frasyniuka, to jest naprawdę zastanawiające. To jest dobry materiał albo na scenariusz dramatu, albo komedii, czy też raczej tragifarsy. Pan Frasyniuk zasłynął jako jeden z nielicznych opozycjonistów, którzy się skutecznie ukrywali w stanie wojennym przed esbecją, przed Kiszczakiem. Natomiast Kiszczak swego czasu powiedział, że uśmiał się, że gdyby chciał Frasyniuka złapać, to złapałby go sto pięćdziesiąt razy, a ponieważ zostawił go na wolności, to znaczy, że Frasyniuk był potrzebny w takiej właśnie puszczony luzem bardziej esbecji Kiszczakowi niż Frasyniuk, Frasyniuk internowany. Reszty się Państwo domyślcie, skąd taka ocena działalności, aktywności pana Frasyniuka, który notabene później z Kiszczakiem pił wódkę, podobnie jak Adam Michnik.
Druga rzecz niesamowita, która w życiu pana Frasyniuka się przydarzyła, to kariera biznesowa. Na przełomie roku osiemdziesiątego dziewiątego i dziewięćdziesiątego, kiedy, proszę Państwa, ludzie popełniali samobójstwa, bo z jednej strony tracili majątki, a z drugiej strony uzyskanie kredytu graniczyło z cudem, a jeśli już się go uzyskało, no to między innymi Andrzej Lepper powołał partię, która się nazywała Samoobrona, czy ruch społeczny, który się nazywała Samoobrona, dlatego że Balcerowicz wciągnął polskich rolników i polskich przedsiębiorców w pułapkę kredytową, gdzie z dnia na dzień te kredyty rosły i to w, nie w takim tempie jak teraz franki, bo to jest nic w porównaniu co się działo wtedy, ale wtedy to było po sto procent i po więcej. I w tym czasie pan Frasyniuk nie tylko otrzymał kredyt, nie tylko spokojnie go spłacił, ale zbudował tabor tirów i co ważne, proszę Państwa, natychmiast miał serię zleceń na transport, a w tamtym czasie to nie było takie proste. To dzisiaj mamy, proszę Państwa, w zasadzie taką sytuację, że jeśli wejdziemy na ten rynek, rynek logistyki, rynek transportu, to praktycznie mamy pewność, że bankructwa tam nie będzie, bo zapotrzebowanie na to jest tak duże, że ja akurat w rodzinie mam ludzi, którzy jeżdżą na tirach, to z dnia na dzień mają po kilka ofert pracy w różnych kierunkach. Taki jest tłok na tym rynku, że już praktycznie nie tyle trzeba dbać o konkurencję, co trzeba dbać po prostu o, o własny samochód i, i zlecenia przypływają same. Wtedy czegoś takiego nie było. No i pan Frasyniuk jakoś sobie w tych warunkach doskonale poradził, no ale trudno sobie źle radzić, kiedy się ma za kolegów partyjnych właśnie Balcerowicza i Michnika, bo to całe to towarzystwo, lepsze towarzycho, o czym za chwilę jeszcze szerzej powiem, należało właśnie do tej legendarnej udecji. No i proszę Państwa, ten człowiek, który sam siebie przypisał do lepszego towarzycha, do towarzycha celebrytów, i to takich, którym wolno więcej, a jest kilku albo kilkudziesięciu y, takich typów w przestrzeni publicznej, którym się wydaje, że mogą więcej, między innymi mój ulubieniec Owsiak. To są ludzie, który, którzy mogą, y, którzy mogą powiedzieć o innych wszystko, mogą y, splugawić każdą rzecz, y, mogą zrobić coś takiego jak zgnoić człowieka, a wielokrotnie Owsiak przeprowadzał takie operacje, a później powiedzieć, że to była sztuka, że artystom wolno więcej, że to było zwracanie uwagi na niezwykle ważne aspekty życia publicznego, a na końcu pokazać się na tle inkubatora, tak jak Frasyniuk może się pokazać na tle legendy Solidarności jakiegoś tam pana Bolka skaczącego niby przez, przez płot. I tak to, proszę Państwa, funkcjonuje. No, jeśli się ma taki status, jeśli się ma taką, takie pole siłowe, taką tarczę, to można pójść do T V N-u i opluć mundur żołnierza polskiego i opowiadać o tym, że na granicy z Białorusią, e, granicy z Białorusią nie pilnują żołnierze, tylko cytuję śmieci.
Proszę Państwa, no, krew się burzy, noże w kieszeni się otwierają, ale po części jest to też trochę nasza wina, bo z jednej strony oni mają tą tarczę, mają tą szeroko otwartą furtkę przez media i określone środowiska polityczne, ale z drugiej strony my powinniśmy na to reagować z pełną mocą, taką mocą, która nie polega na dyskusji, bo tu nie ma miejsca na dyskusji z kimś takim jak Owsiak czy Frasyniuk. No tu trzeba brać bat i po prostu batorzyć. Trzeba nazywać tych ludzi po imieniu, trzeba wskazywać na ich podłości, a broń Boże nie wychodzić z takiego założenia, że my musimy być delikatni, że my musimy być de- dyplomatyczni, żeby się do ich poziomu nie zniżać. Tu nie chodzi o żadne zniżanie do poziomu, ale chodzi o odpowiedni dobór środków. No jeśli się ma przed sobą chuligana, który gwoździem rysuje karoserię samochodu gdzieś na osiedlu, no to nie przeprowadza się z nim dyplomatycznej o, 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 o rozmowy, tylko bierze za kark, stuka w ucho i to, i to wszystko, co trzeba zrobić. Tak należy postępować z takimi ludźmi jak Frasyniuk. Tu nie ma absolutnie miejsca na żadną racjonalną i rzeczową polemikę, bo nie ma z kim gadać o tym. Przecież wiadomo, dlaczego Frasyniuk robi takie rzeczy, jakie robi. No, to jest wybrzmiała legenda, w jego mniemaniu jeszcze legenda i w mniemaniu wąskiego otoczenia, w jakim się porusza, ale do większości ludzi to już jest błazen, jest pajac, który sprzedał się, rozmienił się, rozmienił się na, do, na drobno i no, żeby przypomnieć o swoim legendarnym, w cudzysłowie, istnieniu, no to musi być, wejść do T V N, narobić chlewu, żeby we wszystkich mediach o tym było głośno. Proszę Państwa, sposób jest jeden. Państwo mnie często, często pytacie, skąd taka moja słabość do Krystyny Pawłowicz, dlaczego tak często jej broniłem i wydawałoby się w takich sytuacjach, kiedy nie powinienem jej bronić. Powody są, po prostu, są, proszę Państwa, dwa. Po pierwsze, to jest osoba, która funkcjonuje w przestrzeni publicznej dokładnie tak jak ja. Czyli mówi to, co myśli, to, co, i to dosłownie to, co myśli, bez żadnej dyplomacji, bo wszystko można powiedzieć o Krystynie Pawłowicz, a nie to, że ona waży słowa. To jest naprawdę kobieta, co ma na wątrobie, to, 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 to ma na języku i płaci za to gigantyczną cenę, bo jeśli istnieją ludzie, którym wolno więcej, tak jak Frasyniuk czy Owsiak, no to istnieją też ludzie, których można gnoić w dowolny sposób. I to przez długie lata był Kaczyński, Macierewicz, ojciec Rydzyk, właśnie Krystyna Pawłowicz i parę innych osób, na które był otwarty szlaban i każdy mógł sobie w dowolny sposób napluć, bo, bo, to, bo, bo wolno. No i ta Krystyna Pawłowicz, proszę Państwa, to jest jedna z nielicznych osób publicznych, nie wiem, czy Państwo wiecie, wiecie, która przeczołgała procesowo nie tylko Owsiaka, ale przeczołgała innego nietykalnego, czyli Lisa. A musicie też Państwo wiedzieć, że cała ta otoczka, która panuje w mediach, się mówi, że Oni są artystami, oni są legendami i dlatego im wolno więcej. Ona niestety funkcjonuje również w sądach. I dokonać takiej sztuki, jak przetrzepać tyłek Owsiakowi i Lisowi jednocześnie, no to jest rzecz, która wymaga najgłębszego szacunku. I dlatego za tą postawę, za tą postawę Krystyny Pawłowicz, która jest bezkompromisowa w przestrzeni publicznej, a można myśleć o jej aktywności, co chce, to co chce i wyciągać takie wnioski, jak, jak chcecie Państwo. Ja też się nie zgadzam z wieloma, może nawet z większością tez, które w tej chwili głosi pani Krystyna Pawłowicz, z tego prostego wniosku, z tego prostego powodu, że ja już straciłem wszelką nadzieję, jeśli chodzi o taką partię jak PiS. No pani Krystyna Pawłowicz przeciwnie, ona ciągle te nadzieje z partią PiS wiąże. Ale jeśli chodzi o samą postawę wobec tych celebrytów i, i, i tą odwagę, którą ona się wykazuje, no to ja się przed tym nisko kłaniam i stąd ta moja słabość, jak to państwo, państwo nazywacie. Żadnej tolerancji, żadnego, żadnej taryfy ulgowych, ulgowej dla takich prymitywów jak pan Frasyniuk, bo cokolwiek nie sądzimy o całej tej akcji na granicy polsko-białoruskiej, no ale proszę Państwa, co można sądzić? No każdy racjonalny człowiek wie, że absolutnie nie możemy brać jako Polska udziału w tym teatrzyku, spektaklu, który urządził Putin z Łukaszenką i nie ma mowy o wpuszczaniu jakichkolwiek nielegalnych imigrantów, którzy zresztą uchodźców, czy jak oni to nazywają, tak naprawdę nielegalnych imigrantów, którzy głównie pochodzą zresztą z Iraku i z Syrii, a nie, a nie z Afganistanu. Ale tak czy inaczej, no to każdy człowiek też wie, że żołnierze posłani na granicę wypełniają rozkazy. To nie są osoby decyzyjne w takim sensie, że podejmują decyzje polityczne. Oni oczywiście są decyzyjni, jeśli chodzi o samo wykonanie rozkazu, samo wykonanie misji. A ta misja jest prosta, chronić polskich granic, koniec, kropka. No to ktoś taki jak Frasyniuk, kumpel Kiszczaka, z którym pił wódkę, chyba wie i też był chyba w wojsku, to chyba wie, jak to funkcjonuje. No jeśli pluje na tych ludzi, pluje na polski mundur, to to robi z pewną premedytacją, bo aż taki głupi to, to on nie jest. Dlatego też, proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Z takimi ludźmi nie ma żadnej dyskusji. Tacy ludzie powinni być wykluczani, oczywiście cywilizowanymi prawnymi środkami, ale też i stanowczym, stanowczym zachowaniem z naszej strony z przestrzeni publicznej. Oni powinni tracić status legend Solidarności, status pseudoartystów i status przede wszystkim nietykalnych. I każdy, kto takiemu jednemu i drugiemu utrze nosa, każdy, kto go przeczołga, ma mój głęboki i wieczny szacunek. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.